Polska scena polityczna jest areną głębokiego podziału, co w najnowszym sondażu przeprowadzonym dla Wirtualnej Polski znajduje swoje niemal idealne odzwierciedlenie w postawach wobec premiera. W przeddniu głosowania nad wotum zaufania dla rządu wyniki badania pokazują kraj niemal pęknięty na pół. Na pytania o to, czy Donald Tusk powinien ustąpić z funkcji szefa rządu, twierdząco odpowiedziało 44,8% ankietowanych. Przeciwnego zdania jest niemal tyle samo badanych, 43,3%. Pozostałe 11,9% nie ma w tej kwestii wyrobionej opinii, co dodatkowo podkreśla stan politycznego zawieszenia i polaryzacji. Analiza szczegółowych odpowiedzi pozwala zrozumieć intensywność tych nastrojów. Obóz zwolenników dymisji jest bardziej zdeterminowany w swoich poglądach. Aż 34,6% badanych zdecydowanie zgadza się ze stwierdzeniem, że premier powinien odejść, a kolejne 10,2% raczej się zgadza. Z drugiej strony zdecydowanie przeciw dymisji jest 22,5% respondentów, podczas gdy 28% wybiera bardziej stonowaną odpowiedź raczej nie. Ta subtelna różnica w rozkładzie odpowiedzi, jak wskazują eksperci, może być kluczem do zrozumienia dynamiki poparcia dla obecnego rządu. Oczywiście wyniki te niemal idealnie korelują z preferencjami partyjnymi. Wśród wyborców partii opozycyjnych aż 82% domaga się ustąpienia Tuska, a w tej grupie 66% jest o tym zdecydowanie przekonana. Lustrzane odbicie w tej sytuacji widać w elektoracie koalicji rządzącej, gdzie 81% nie chce dymisji premiera. Jednak to właśnie w tej grupie kryje się ciekawy fenomen, na który zwraca uwagę doktor habilitowana Renata Mieńkowska-Norkiene. Politolożka sugeruje, że wysoki odsetek odpowiedzi raczej nie powinien, 38%, wśród zwolenników rządu świadczy o istnieniu dużej grupy wyborców pragmatycznych. Nie są to, jak mówi, wyznawcy Tuska, którzy popierają go bezwarunkowo. To raczej obywatele, którzy mogą odczuwać pewne rozczarowanie lub frustrację, że premier nie dowiózł wszystkich obietnic, ale jednocześnie nie widzą dla niego realnej alternatywy, która byłaby w stanie utrzymać koalicję i realizować prodemokratyczną agendę. W ich rozumowaniu Tusk pozostaje jedynym gwarantem utrzymania obecnego układu władzy, a jego odejście mogłoby doprowadzić do chaosu. Jako główny problem rządu ekspertka wskazuje brak skutecznej komunikacji, którą określa mianem słabej, żeby nie powiedzieć tragicznej. Sondaż pozwala również nakreślić bardzo precyzyjny portret socjodemograficzny przeciwnika obecnego premiera. Dymisji częściej domagają się mężczyźni 48% niż kobiety 40%. To także postulat popularny w grupie wiekowej 60 do 69 lat 51%. Co ciekawe, wbrew niektórym stereotypom zwolennicy odejścia Tuska relatywnie często mieszkają w średnich i dużych miastach po 40%. Grupa ta jest zdominowana przez osoby pobierające świadczenia 800+, 74% poparcia dla dymisji oraz posiadające wykształcenie podstawowe lub zawodowe 60%. Kluczowym elementem tego portretu jest ekosystem medialny, z którego czerpią informacje. Aż 75% osób chcących dymisji premiera jako główne źródło wiedzy wskazuje telewizję Republika. Wysoko na liście znajdują się również TVP 58%, kanały na YouTube takie jak Kanał Zero czy Układ Otwarty 54%, a także ogólnie pojęte media społecznościowe 46%. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.